Cześć, witam serdecznie.
Ja chciałam opowiedzieć o początkach programu Work and Travel. Generalnie w moim życiu program Work and Travel pojawił się stąd, że skończyłam studia. Za bardzo nie wiedziałam, co mam robić. Szukałam pracy za granicą i przez przypadek znalazłam program Work and Travel w Stanach Zjednoczonych. Poczytałam jakieś opinie w internecie, poczytałam jakieś głupkowate fora i zdecydowałam się na ten wyjazd. Tak naprawdę pojechałam z biura Studentpoint, które jest w Warszawie, siedziby mają na kampusie UW. Generalnie pracuje tam jedna osoba, pan Rafał, która koordynuje, znajduje oferty pracy, załatwia wszystko. No naprawdę koleś ogarnia to. Polecam, spoko, to biuro jest spoko. Ja pojechałam z opcją, także oni mi znajdowali ofertę pracy, ponieważ troszeczkę sobie nie wyobrażałam tego, że ja mam aplikować do jakichś pracodawców w Stanach, żeby oni mnie zatrudnili, potem ja mam z tymi dokumentami iść do ambasady. Trochę mi się wydawało to za bardzo skomplikowane jak na mnie, osobę średnio ogarniającą generalnie, co się dzieje w Stanach. No i biuro znalazło mi pierwszą ofertę pracy, była to sprzedaż lodów gdzieś tam nad oceanem. Ja się nie zdecydowałam na tę ofertę pracy, ponieważ bałam się, że będzie mi za gorąco. I później dostałam drugą ofertę pracy, którą też odrzuciłam, jako sprzątaczka, housekeeping. No ale generalnie czas naglił, trzeba było jechać. To już był koniec czerwca, a tak naprawdę wyjazd Work and Travel może być organizowany od połowy maja. Ja jeszcze zwlekałam ze względu na obronę pracy magisterskiej. No i generalnie tę ofertę przyjęłam, poleciałam do Stanów z tą ofertą. Jeśli chodzi o koszta, to my musimy pokryć program. Program z opcją, kiedy sami sobie wybieramy ofertę pracy, tak naprawdę jest chyba 2 czy 3 razy tańszy. Musimy pokryć ubezpieczenie, które jest 130 dolarów za miesiąc. Musimy pokryć jakieś opłaty typu serwis, musimy pokryć, wiadomo, lot do Stanów. I to wszystko mnie osobiście wyniosło bodajże 2300 złotych. Jest to dużo pieniędzy, ale muszę powiedzieć od razu, że warto. Że tak naprawdę nawet jeżeli ktoś sobie nie radzi w tych Stanach na tym programie Work and Travel, to wyjdzie na zero. Wyjdzie na zero. Mnie generalnie udało się zarobić dość sporo pieniędzy, ale to wymaga pewnego wyjaśnienia. Otóż miałam przezajebiste szczęście.
Naprawdę. Pojechałam do Lake George w stanie Nowy Jork. Miałam pierwszą ofertę pracy, miałam tam też zakwaterowanie w Studio Motel. Tam właścicielami było małżeństwo z Pakistanu, które mieszkało w Stanach już ponad 10 lat i co roku zatrudniali na lato sprzątaczy właśnie z tego programu Work and Travel. Generalnie z tego programu korzystają Polacy, Rosjanie, ludzie z Białorusi, Macedonii, Czarnogóry, Kazachstanu, Ukrainy. Nie spotkałam nikogo z Europy, no, zachodniej, bo tak to trzeba nazwać, kto pojechałby na ten program. No generalnie dla takich studentów są lepsze programy niż ten. No i po pierwszych 2 tygodniach pracy jako ta sprzątaczka pracowałam, prawda, dużo jak się da, miałam 8,50 dolara za godzinę. Była to praca dość ciężka, no ale generalnie udało mi się znaleźć drugą pracę. Znalazłam pracę jako kelnerka w fajnej restauracji. Miałam w miarę wysokie napiwki. Jeszcze prawda, w miarę upływającego czasu więcej się uczyłam. Ja wcześniej nigdy w życiu w Polsce nie byłam kelnerką. Oczywiście tam na rozmowie kwalifikacyjnej mojego pracodawcy bardzo okłamałam, że byłam 2 lata kelnerką, byłam 4 lata barmanką, jestem w ogóle genialna, jeżeli chodzi o obsługę klientów. No niestety rzeczywistość na początku okazała się dość śmieszna. No i to tyle. No generalnie mogę to jeszcze o tym kiedyś opowiedzieć, ale no generalnie było tak, że zarobiłam pieniędzy dość dużo, żyłam w miarę spoko, robiłam jakieś zakupy, kupiłam sobie jakieś ubrania, jakąś tam elektronikę i oprócz tego udało mi się odłożyć 4000 dolarów na koncie i to pozwoliło mi spędzić, znaczy wydać te pieniądze. No tak podjęłam taką decyzję, że wydam wszystkie te pieniądze na podróż po
I invented swag. Popping bottles, putting supermodels in the cab.
Stanach. I przyjechałam do Polski, mając 150 dolarów, ale w ogóle nie żałuję, bo nawet gdybym przywiozła te 4000 dolarów, to nie miałabym zielonego pojęcia, na co ja te pieniądze mogę wydać. Nie wiem. <laughs> Pewnie na imprezę bym wydała.
Up, 'cause we in this bitch another again. Photo shoot fresh, looking like wealth. I'm about to call a paparazzi on myself. Live from the Mercer, run up on Yeezy the wrong way, I might murk you. Flee in the G450, I might surface. Political refugee asylum.